Cześć, bardzo chciałbym tutaj razem z Wami rzucić szybko okiem na stare urządzenia i inne eksponaty, które ostatnio do mnie trafiły i które będą dokładniej zaprezentowane w najbliższych odcinkach. Postawiłem to wszystko w ogrodzie na dużej drewnianej skrzyni, bo nie mieściłem się już w warsztacie na stole. Zresztą już sama ta skrzynia jest ciekawa, akurat wczoraj trochę ją wyczyściłem i zabezpieczyłem bezbarwnym olejem do mebli ogrodowych. Chyba większość to przedmioty wypożyczone tydzień temu od Jacka, któremu bardzo dziękuję, a część to moje znaleziska z bazarów staroci i podarunki od przyjaciół, sąsiadów, którym także oczywiście bardzo dziękuję. Za moment sobie to wszystko po kolei szybko obejrzymy. Wśród tych przedmiotów są i stare odkurzacze, i jest jedna suszarka do rąk, są archiwalne publikacje, są lampy do starych radioodbiorników i oczywiście są grzejniki elektryczne oraz termowentylatory, którym od pewnego czasu poświęcam sporo uwagi w związku z przygotowaniami do wystawy. Akurat skończyłem niedawno dwa odcinki o przedwojennych polskich grzejnikach z warszawskiej fabryki Braborg, których tutaj nie ma, ale filmy o nich także niebawem obejrzymy na kanale. Nie przedłużam tego wstępu, bo zapowiedziany jest na dzisiaj deszcz i chciałbym szybko uwinąć się z nagraniem tej krótkiej prezentacji. A zacznę może od jednego z moich urządzeń, to jest suszarka do rąk Zelmer. Trzymam ją do góry nogami, ale tam w środku jedna z żarówek służących do grzania jest chyba niedokręcona. Spójrzmy na tabliczkę znamionową. To jest model z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Tutaj na kanale tak naprawdę jedną podobną suszarkę już oglądaliśmy, ale takiej jak ta także szukałem, bo ta akurat różni się wyłącznikiem. Konstrukcję i działanie tej suszarki obejrzymy dokładniej w oddzielnym odcinku. Na razie ją odstawiam na bok. A teraz może pokażę Wam te publikacje leżące z przodu. Tutaj mam między innymi pożyczony mały katalog zestawu EMA-COMBI, czyli różnych akcesoriów i przystawek do wiertarki Celma. Obiecałem niedawno w odpowiedzi na jeden z komentarzy, że wrócimy do starych wiertarek i może przynajmniej obejrzymy niedługo trochę dokładniej taki katalog. Jest tutaj oczywiście sama wiertarka i są różne akcesoria do niej, niektóre znam i z niektórych korzystałem. Może nawet kilka w odcinku uda się obejrzeć, ale z wielu z nich nigdy nie korzystałem, a o kilku nawet nie wiedziałem. Na przykład nie wiedziałem, że wśród tych przystawek była też tokarka czy nożyce do żywopłotu. Myślę, że ten katalog też będzie ciekawy. Mam razem z nim także kilka oddzielnych instrukcji obsługi do poszczególnych przystawek. Ok, ten katalog odkładam.
Kolejna publikacja to książka dla dzieci Halo, tu Polskie Radio Warszawa z lat sześćdziesiątych autorstwa Tadeusza Bocheńskiego, dawnego znanego lektora Polskiego Radia. Bohater tej książeczki zwiedza siedzibę Polskiego Radia przy ulicy Myśliwieckiej w Warszawie, zwiedza studia nagraniowe, reżyserki, poznaje kulisy działania rozgłośni radiowej. Fajna archiwalna publikacja związana także ze starymi radioodbiornikami lampowymi z tego czasu, które tutaj na kanale również będą się pojawiały. Będą tu odcinki na przykład o radiu Aga, Syrena, Koncert, Bolero i o innych. Kolejna książka na pozór zupełnie tu nie pasuje, to harcerska publikacja Zimowe harce w polu autorstwa zamordowanego w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Palmirach Juliusza Dąbrowskiego. To jest edycja z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, ale pierwsze wydanie pochodziło z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. A książeczka przyda się na tę samą wystawę, na której prezentowane będą między innymi grzejniki elektryczne, bo sama wystawa związana będzie z zimą, a tutaj na przykład jest opis, jak zrobić tak zwany wiatropęd, czyli pojazd do jazdy po lodzie, który postaram się może na podstawie prezentowanego tutaj schematu zbudować. A jeżeli nie uda się zbudować całego pojazdu, to na pewno zrobimy takie jak na rysunku żagle do szybkiej jazdy na łyżwach, przypominające trochę latawce. Tak więc z tą książką spotkamy się jeszcze zarówno tutaj na kanale, jak też na samej wystawie. A my zajmijmy się teraz może tym pionowym odkurzaczem Hoover stojącym obok skrzyni. To jest gość specjalny, no bo Hoover to bądź co bądź jedna z najstarszych i najbardziej znanych marek odkurzaczy. To jest Hoover model tysiąc trzysta czterdzieści sześć A z lat siedemdziesiątych, wyprodukowany w Wielkiej Brytanii, a za ten odkurzacz podarowany po sąsiedzku bardzo, bardzo dziękuję pani Annie i pani Izabeli. Tutaj na kanale do tej pory oglądaliśmy tylko dwa małe ręczne odkurzacze Hoover Dustette. Tym bardziej cieszę się z możliwości dokładniejszego przeglądu tego urządzenia, które podobno działa, ale wymaga przede wszystkim porządnego wyczyszczenia. Następny odkurzacz to ten niemiecki Vorwerk Kobold model S, chyba jeszcze przedwojenny. Ten odkurzacz nie jest kompletny, brakuje mu wielu elementów, ale ma na przykład ciekawą starą wtyczkę. Mam jeszcze jeden taki odkurzacz, chociaż chyba troszkę w gorszym stanie. No i mam polski odkurzacz Syrenka, bardzo ładny, który był na modelu Vorwerk Kobold wzorowany. Pozwólcie, że go na chwilę przyniosę. To jest właśnie odkurzacz Syrenka z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, wyprodukowany w Warszawie. Jest odcinek o tym odkurzaczu na kanale. I zobaczcie, obydwa te odkurzacze są praktycznie takie same. Bardzo, bardzo mnie ciekawi, nawiasem mówiąc, czy ta podstawka od odkurzacza Syrenka pasowałaby do Kobolda, gdzie akurat jej brakuje.
Spróbujmy ją w tym niemieckim odkurzaczu zamontować, a w dłuższym odcinku o, o tym modelu Vorwerk Kobold postaramy się sprawdzić jego działanie, na przykład z końcówką, która służyła jako suszarka do włosów. No i wygląda na to, że wszystko pasuje, co dodatkowo świadczy o pokrewieństwie tych obydwu modeli. Moglibyśmy nawet odkurzać, tylko że Kobold nie ma teraz worka na kurz. Myślę, że odcinek o porównaniu obydwu tych odkurzaczy będzie bardzo ciekawy. Ciekawi mnie też, jaki silnik ma Kobold. A my przechodzimy do termowentylatorów. To akurat jest niemiecki termowentylator Ismet, model H L sto. H L to chyba skrót od Heizlüfter. Urządzenie z istniejącej nadal firmy o długiej historii, bardzo prosty design, ale za chwilę obejrzymy tutaj także starszy model Ismet z fantazyjną obudową w stylu lat pięćdziesiątych. Myślę, że obydwa będą do siebie bardzo ładnie pasowały na wystawie. A to akurat jest jedyny wśród tych eksponatów przedstawiciel urządzeń wyprodukowanych w Austrii, termowentylator Klimarex firmy doktor Burg z Wiednia, nie mylić z istniejącą chyba nadal firmą o podobnej nazwie z Niemiec. Na górze znajduje się termostat, z boku mamy przełącznik do ustawiania mocy grzania, a powyżej jest ułamany wyłącznik wentylatora, który będę musiał wymienić. I tutaj gniazdko na przewód. Z tyłu widać wentylator z zagłębieniem, w którym umieszczony jest silnik. To wszystko przy okazji także obejrzymy i wyczyścimy, bo urządzenie jest mocno zakurzone. Tego teraz nie widać, ale w obudowie wewnątrz znajduje się także żarówka, która podświetlała wnętrze tego termowentylatora podczas pracy i sprawiała wrażenie płonącego płomienia w piecyku. Bardzo chętnie ten stary austriacki grzejnik tutaj na kanale dokładniej obejrzę, bo przyznaję, że urządzeń marki Burg w ogóle jeszcze nie znam. A następny eksponat to odkurzacz i to nie byle jaki, bo przysłany ze Stanów Zjednoczonych Electrolux model L X czy sześćdziesiąt, wypożyczony tutaj do obejrzenia na kanale przez Jacka z jego fantastycznej i stale rozrastającej się kolekcji starych Electroluxów. Piękne urządzenie. Tutaj pod pokrywą obok rączki jest gniazdko do podłączenia przewodu. Świetna jest też ta pancerna przednia pokrywa worka na kurz, zresztą ze znajdującym się wewnątrz odkurzacza pasującym workiem. Ciekawostką jest też umieszczona z boku naklejka z nazwiskiem Melvin Elkins. O ile wiem, był to chyba nieżyjący już legendarny amerykański sprzedawca Electroluxów. A ja już tutaj kiedyś podobny model L X od Jacka krótko pokazywałem, chociaż każdy z nich zasługuje jeszcze na dokładny przegląd w oddzielnym odcinku i na pewno się tymi Electroluxami niebawem zajmiemy.
No to co dalej? Może rzućmy okiem na ten ładny termowentylator Astron, model Thermobox firmy A S. To jest skrót od A. Sprenger albo Albin Sprenger. Firma z miejscowości Sankt Andreasberg z Niemiec, a wyroby tej firmy wielokrotnie nagradzane były za wzornictwo. Wiem już od Jacka, że na wystawie prezentowany będzie także starszy i chyba bardziej znany okrągły model tej samej firmy A S, który w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku otrzymał niemiecką nagrodę I F Design. Może uda się go kiedyś także obejrzeć tutaj na kanale, ale ten także jest ciekawy i także go obejrzymy dokładnie. Jest ładnym eksponatem na wystawę sprzętu grzejnego i świetnym uzupełnieniem kolekcji. A to właśnie jest wspomniany wcześniej termowentylator znanej już marki Ismet, ale najpewniej z lat pięćdziesiątych z charakterystycznym dla owego czasu designem. Przypomina trochę radio. Tutaj z drugiej strony jest regulacja temperatury i jednocześnie tabliczka znamionowa. Nawiasem mówiąc, urządzenie jest sprawne, już nawet z Jackiem robiliśmy jego szybki test, aczkolwiek nie wiem jeszcze, czy działa tutaj regulacja. Ciekawostką jest to, że ten niemiecki termowentylator przyjechał z Włoch, w komplecie z nim był ten oryginalny przewód zasilający, ale wyposażony właśnie w taką włoską wtyczkę i to chyba starego typu, z szeroko rozstawionymi bolcami, które do naszych gniazdek nie pasują. Kiedyś chętnie bym takie oryginalne, pasujące włoskie gniazdko zdobył, żeby zrobić możliwość podłączania starych włoskich urządzeń. W każdym razie piękny termowentylator, a tutaj jeszcze raz pokażę ten, ten nowszy model Ismet, który już oglądaliśmy. Obydwa te modele z różnych lat będą się ładnie uzupełniały na wystawie. A tutaj mam dwa pudełeczka ze starymi lampami, które również przywiózł Jacek i które do niego wrócą, ale chciałbym je w jakimś odcinku uporządkować i opisać. Niektóre są jeszcze w oryginalnych opakowaniach. Tutaj mamy na przykład lampę chyba A Z jeden, lampę prostowniczą, chociaż napis na niej jest troszkę zatarty. W komplecie była jeszcze druga, którą zamontowałem już w moim starym radiu Syrena, bo tam akurat takiej brakowało. Może jeszcze jakieś lampy przydatne do innych moich radioodbiorników z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych tutaj znajdziemy. Widzę, że niektóre z tych lamp są podpisane na opakowaniach, na wielu są wyraźne napisy, ale pewnie trafi się tutaj także kilka lamp z zatartymi napisami i może wtedy będę mógł poprosić Was o pomoc w ich identyfikacji. W tym kartonie kryje się ciekawa rzecz. Polski odkurzacz Alfa K dwa z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. No jednak już rzadkość z tak dobrze zachowanym oryginalnym opakowaniem. Nie będę tego odkurzacza teraz wyjmował, zrobimy to w odcinku o nim, ale zajrzyjmy przynajmniej do środka. Odkurzacz w bardzo ładnym stanie, wygląda na niewiele używany. Jest nawet karta gwarancyjna, chociaż widzę na niej napis Alfa dwa, a nie K dwa. Bardzo mnie ciekawi, czy nie będzie tak jak w przypadku oglądanego tu niedawno odkurzacza Elektor, który był prawie nowy w oryginalnym kartonie, a okazał się mieć łatwą na szczęście do usunięcia usterkę. Myślę, że czasem się zdarzało, że te odkurzacze się, się psuły, ktoś odstawiał je do szafy czy do piwnicy i one sobie tam leżały przez lata, aż przetrwały w stanie prawie fabrycznym do naszych czasów. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Tutaj jeszcze jeden grzejnik elektryczny pochodzący prawdopodobnie z lat tysiąc dziewięćset trzydziestych, czyli jedno z najstarszych prezentowanych dzisiaj urządzeń. Grzejnik wypożyczony do przeglądu także od Jacka. Ja mam akurat w kolekcji bardzo podobny model A E G z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ten nie ma oznaczenia daty, ale jest do mojego bardzo podobny. Wyposażony jest tutaj z boku w regulację mocy grzania. Logo A E G i właściwości grzejnika znajdują się na napisie tutaj pod gniazdkiem, ale daty, tak jak wspomniałem, nie ma. No i ostatni dzisiejszy eksponat, e, znajduje się w tej paczce przysłanej z Włoch. Jest, czy powinien przynajmniej to być włoski odkurzacz z lat chyba sześćdziesiątych, ale bardzo Was przepraszam, teraz i tutaj tej paczki nie rozpakuję. E, zostawimy sobie tę szczególną przyjemność na specjalny odcinek o tym włoskim odkurzaczu. I tą tajemniczą paczką z Włoch kończymy dzisiejszy niedługi odcinek z zapowiedzią przedmiotów, eksponatów, starych urządzeń, które już niebawem obejrzymy w oddzielnych, poświęconych im odcinkach. Myślę, że każdy z Was coś tutaj ciekawego dla siebie znajdzie. Mnie w każdym razie interesuje każdy z tych eksponatów. Część z nich trafi już wkrótce na wystawę, ale to i tak nie jest jeszcze wszystko, co mam do obejrzenia w kolejnych odcinkach, no bo mam jeszcze sporo niespodzianek i kilka urządzeń, które już długo czekają na swoją kolej. Czyli jest jeszcze sporo pracy i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, cześć!